Siemanko, tutaj mówi FNAF Boy i dziś będziemy grać w wchłaniacz piłeczek. Zakr... Co? A... Jaki język? Dobra, europejski. Dobra, gramy kon... Dobra, szybciej się ładujcie. Fajnie mi się chce tak. Jak się nazywam? No... No nie. F... D, A, F, B, O, Y. Start game. Dobra, chyba o to chodzi. A, musimy zjadać jakieś piłeczki, coś takiego. To dobrze? Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi nawet, ale spoko. Ui, coś się miam, miam, co to jest? O co nie nie wiem. Co? A co biega? Kurde. Masa, masa, o co chodzi? A, jakiś facet na mnie biegnie, lol. Lol. Uciekam od... Aj, zjadł mnie, co to jest za facet? <laughs> Dobra, dalej musimy od początku chyba. E, szkoda. Szybko jeść. Jeść, bo zaraz przyjdzie lol i mnie zje lol. <laughs> Ale się nazwał lol. On mnie zje, czy ja go jem? Bo ja nie wiem. Ciekawe, czy ja mogę jeść kogoś. To na modach może grają. Dobra. Yy, teraz pomówimy o filmu. Jak wam się spodoba, proszę napiszcie, w, zdajcie łapkę w górę, bardzo was proszę. Tyle szukałem mikrofonu, ale proszę, proszę, bardzo was proszę, żebyście postawili łapkę w górę, bo to dla mnie bardzo, dla mnie zależy. I jak coś, to subskrybujcie mnie, będę bardzo szczęśliwy. I jeszcze na przykład możecie mi w komentarzach napisać, czy mam drugą część zrobić, czy nie, jak chcecie tam sobie, ale dobra. Nagrywam dalej. Dobra. Mm. O co bi- o dobra, jakiś większy się robi, o, to, to super. Nawet nie wiem, o co chodzi, bo pierwszy raz w to gram. Jeden gość mi polecił to i zagrałem, no ale nie powiedział, o co chodzi, więc teraz gram pierwszy raz i na razie jakoś idzie mi dobrze.
No, jakoś nikogo nie widać. To dobrze. Dobra, sobie pójdę w górę. Czy może ktoś jest na górze? Bo chcę kogoś zjeść. <laughs> Jak coś, to niedługo też nagramy filmik o FNAFie trójce Ostatnia noc. Ha, będzie, będzie bardzo straszna. Wszyscy potwory. Ale jeszcze, jeszcze jest czwórka, ale nie mamy czwórki. Ale naprawdę warto. Warto postawić łapkę w górę, bo tyle się... Tyle chciałem, żeby dostać tą łapkę. Tfu, yy, mikrofon. Tyle musiałam czekać, aż się doczekałam, więc proszę, postawcie mi łapkę w górę. Mm, dobra. W następnym chyba części na pewno musimy zagrać w drugą część, bo to mi się jakaś nudna, jakaś nudna jest strasznie. Nie wiem, o co w niej chodzi, ale jest strasznie nudna. Nie, nie ma żadnych ludzi tutaj. Nie ma żadnych kółeczek. Zespacjuję się. Ła, zjem U, zjem U. Zjem go. Zjem U. Mniam, zjadłem U. Nawet nie wiem, o co chodziło w tym U. Więc dobra, schodzę. Sorka, musiałem postawić mikrofon. <laughs> Ciekawe, czy tam się spać. Goni mnie buźka śmieszna. Mm, uciekaj, Szymon. Uciekaj. A, spacjowałem się. Łajdź. Pan B mnie goni. Haj, pan P. Co to jest? Sorka, musimy... Na... Sorka. Dobra, da, musimy jeszcze raz zagrać, bo znowu mnie zjedli. Aj, goni mnie uśmiechnięta buźka. Ale dziadki, ale ile ich jest? Spacja. Nie, nie mogę się jeszcze zespacjować, ale szkoda. Ja będę uciekać, muszę uciekać, muszę być strasznie szybki, jak wiatr. Bo jestem szybki. FNAF Boy. My name is Sa My name is FNAF Boy. <laughs> Jak bardzo was zachęcam, żebyście w to grali. Nawet całkiem fajna gra. Możecie też w dwójkę. FNAF też jest fajny. Postawcie nam łapkę w górę, subskrybujcie nas i takie inne. Jak dacie nam też komentarze, piszcie, ale żeby nie były takich, że jesteś dupek, jesteś dupek, ha ha ha.
Bo przegrywałeś cały czas, a no to weźcie tak nie piszcie, bo ja pierwszy raz to gram i ja nie wiem, nie wiedziałam, o co, nie wiedziałam o co biega na początek. Wow, spodziewałam się, mogłem już tak, jestem taki duży był? Na boje jesteśmy. Jak coś, to jeszcze nagramy możliwe FIFA piętnaście, coś i Minecrafta i takie inne. Na pewno będzie F NAF, trójka na pewno, już to wiadomo, ostatnia noc do przej... do tego, do przejścia, ostatnia noc nam jeszcze. Jej, już jestem poczwórny, fajnie. Dobra. Hmm. Za jakieś kilka minut skończymy nagrywanie i będziemy musieli się pożegnać. Ale zanim to... No nie, jeszcze się mogę spacjować. By. A, kowal mnie goni. No już uciekł. Hihi, słabiak. Oj, co to jest za gościu duży? Zjadł mnie! Nie! Dlaczego on to zrobił? O łodź. Uderz. Sorka. O Jezu, też znowu jestem taki minimalny. <laughs> Szkoda. Noc, noc, noc. Pora światła. A kurde, co ja jest? Nie mogę tego zebrać. Jak to tam się mówi, bo ja z Polski nie pochodzę. No, pochodzę z Polski, ale nie znam za bardzo języka jeszcze. Rodzice pochodzą z innego kraju. Tak naprawdę nie. <laughs> Dobra, jestem z Polski, więc wszystko wiem, jak mówić. Jakby co? Co tak mało? Co o tak mało? Ja nie wiem, co tutaj mam robić, bo to tego tak jest, tak, tak. Malutko strasznie jest. Ja nie wiem, co robić. Nie, jestem taki mały i mi się nie chce grać. Ja chcę być duży jak oni. Muszę szybko dużo jeść, dużo jeść. Ła, jestem na piątym miejscu. Uuu, fajnie. Na szóstym nie wiem, jak to jest, bo nie ma pokazanego szóstego. Nie, nie będę się spacjować, jestem za duży na spacjowanie. No, kulka się pojawiła.
Dobra. Jeszcze dwa razy mnie zjedzą i kończymy ten film. Chociaż nie chce mi się. Muszę, ale będę musiał, bo... Bo nie, długo tam różne będą rzeczy. Od tego do tamtego. Jeju, nikt mnie nie atakuje, więc będę bardzo duży. Ale ja chcę zaatakować. A nie, dobra, atakuje mnie jakiś wielkolud. O, kowal mnie goni, największy ze wszystkich. A nie, ja żyję. Co jest? Żyję! Halo? Kurde, zacięło mi się chyba.